Zostały Zjednoczone I wiecie, że to to.
Naprawdę? Niesamowite.
Dzień dobry, witamy Was serdecznie w pierwszym odcinku Poranka na Synaju. Jest sobota, siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a my chcemy Was zaprosić na wyjątkową podróż z naszą śniadaniówką. Mamy nadzieję, że staniecie się częścią naszego programu. Będziemy z Wami co tydzień w sobotę o godzinie ósmej, a wraz z nami wiele interesujących gości, ciekawych tematów i praktycznych wskazówek, które będziecie mogli wykorzystać w Waszym codziennym życiu. Oprócz tego stałe formaty, które będą nam towarzyszyły, to Seven Good News, Historia w tle, imieniny, a także święta nietypowe. Nie zwlekajcie, zapaszcie kawę lub herbatę i zostańcie z nami. A zaczynamy od Synaj Good News. Będzie to format, w którym co tydzień będziemy Wam przedstawiać pozytywne wiadomości z naszego kraju i świata. Polskie Muzeum z tytułem Najlepszego na świecie. Biuro Architektoniczne W C C A z Warszawy wygrało w konkursie Global Award for Excellence edycja dwa tysiące dwudziesta czwarta. Nagrodę zdobył projekt Muzeum Historii Polski w Warszawie. Aż cztery najlepsze miody świata pochodzą z Polski. Portal Taste Atlas postanowił wyróżnić najlepsze miody świata. W czołowej dziesiątce znalazły się aż cztery miody z Polski. Miód drahimski, miód kurpiowski, podkarpacki miód spadziowy oraz miód wrzosowy z Bobrów Dolnośląskich. W Tarnowie odbył się Światowy Dzień Młodych Rusz Duszę. dwudziestego trzeciego listopada bieżącego roku na arenie Jaskółka młodzież całej diecezji uczestniczyła w konferencjach, adoracji i mszy świętej. Nie zabrakło też wspólnego tańca, który jeszcze bardziej zjednoczył młodych katolików naszej diecezji. Wczoraj obchodziliśmy Mikołajki. Co wiemy o świętym Mikołaju? Święty Mikołaj, znany również jako Mikołaj z Miry, był biskupem żyjącym w czwartym wieku na terenie dzisiejszej Turcji. Urodził się około dwieście siedemdziesiątego roku w Patarze, w zamożnej rodzinie i wcześnie poświęcił się życiu religijnemu. Zasłynął z niezwykłej dobroci i troski o potrzebujących, zwłaszcza dzieci. Według legendy potajemnie przekazywał złoto ubogim, ratując ich przed nieszczęściem. Jest patronem dzieci, żeglarzy i ubogich. Jego święto obchodzimy szóstego grudnia, co dało początek tradycji mikołajkowych prezentów. W tym roku mija sto lat od uhonorowania Władysława Reymonta literacką Nagrodą Nobla za powieść Chłopi. Reymont otrzymał to prestiżowe wyróżnienie w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku za epicki obraz życia chłopów w swojej czterotomowej powieści, która ukazuje wieś polską w rytmie czterech pór roku. Chłopi wyróżniają się realistycznym stylem i niezwykłym uchwyceniem kultury, tradycji oraz języka chłopskiego.
W historii w tle będziemy przedstawiać Wam wydarzenia, które zadziały się konkretnego dnia w różnych latach. siódmego grudnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku Delaware jako pierwszy stan ratyfikował Konstytucję Stanów Zjednoczonych, stając się tym samym pierwszym stanem U S A. Dzisiaj imieniny obchodzą Ambroży oraz Marcin. Dzisiejsze święto nietypowe to Międzynarodowy Dzień Lotnictwa Cywilnego. Wszystkim lotnikom składamy również serdeczne życzenia. Nadchodzące święta to idealny moment, aby nieść pomoc drugiemu człowiekowi. Zobaczcie, jak zrobiła to nasza redakcja.
No mam nadzieję, że udało się nam pokazać ich zaskoczenie, ich radość na twarzy. To jest za każdym razem, kiedy przychodzimy. Oni są naprawdę mega szczęśliwi.
Miałem Pietra.
A nie wiedziałeś, że my jesteśmy nieobliczalne?
Nie chciałem tak myśleć.
Pomagamy już od lat. Ta przygoda zaczęła się już od dłuższego czasu. Wspieramy seniorów, wybraliśmy takich, którzy potrzebują naszej pomocy i jesteśmy u nich co wtorek.
Dla mnie jest to taka bardzo ważna rzecz i taka lekcja, że tak naprawdę taki najdrobniejszy gest, nawet to właśnie, że się przyjdzie do takiej osoby, zapyta się, jak minął dzień, wywołuje u nich uśmiech i radość.
Ja tu się fatygowałem tyle, żeby tu przyjechać dla pani.
No właśnie.
No.
No ale podróż była dobra.
Oczywiście, że była.
No, no to fajnie.
Drogi trochę dziurawe, ale...
No.
A jaki to miało wpływ na pani życie oraz pani, że czego to nauczyło i czego to uczy codziennie, no bo pomagacie nie tylko dzisiaj, tylko ogólnie?
Uczy pokory przede wszystkim i pokazania ludziom, jak warto jest zobaczyć kogoś, kogoś obok siebie i tą pomoc okazać.
Dzięki wielkie.
Jak u pana?
O, jakoś tam leci. No. Nie, nie najgorzej.
Strasznie mnie nauczyło takiego szacunku do konsumpcjonizmu. No, każda zmarnowana jakaś tam rzecz, kromka chleba jest czymś bezcennym, bo ci ludzie po prostu nie mają tego, a my to tak marnotrawimy, więc po prostu to jest bardzo duża lekcja życia.
W niebie macie dużo roboty?
No, więcej niż zwykle.
Dużo interesantów i próśb?
no, Ale tu na ziemi też trzeba działać.
No trzeba.
Trzeba podejść właśnie.
A jak można się zaangażować w taką pomoc?
Można się zgłosić przez stronę internetową do mnie lub do Kasi lub do Renatki, napisać i wtedy zapraszamy taką osobę do pomocy.
Proszę księdza, jak wyglądają działania Caritasu w tym przedświątecznym, jak i świątecznym czasie?
Święta Bożego Narodzenia dla każdego z nas, szczególnie dla Caritas, to taka dobra sposobność ku temu, aby Jeszcze większą uwagę zwrócić na potrzeby osób samotnych, osób bezdomnych, osób, którzy potrzebują naszego wsparcia. I dlatego w tym czasie, czy świątecznym, czy przedświątecznym, prowadzimy kilka działań. Pierwsza, pierwsze takie działanie to znane już od trzydziestu jeden lat, znana akcja wigilijnego dzieła pomocy dzieciom. Możemy w naszej parafii, w naszych parafiach nabyć świece Caritas i przez to wesprzeć najmłodszych. Dochód z rozprowadzania świec wigilijnych przeznaczony jest na rehabilitację chorych dzieci, na ich leczenie, drogie operacje, ale także na wypoczynek wakacyjny dla nich, wypoczynek zimowy, także na prowadzenie świetlic dla dzieci. Bardzo zachęcamy do tego, aby w tą akcję wigilijnego dzieła włączyć się. Każdy może to uczynić, właśnie nabywając taką mniejszą czy większą świecę. Caritas przygotowuje paczki dla potrzebujących. I to na poziomie parafialnym, parafialne zespoły Caritas to czynią, jak i my tutaj na poziomie centrali Caritas w Tarnowie. W parafiach prowadzone są zbiórki żywności przez cały okres Adwentu, po to, aby z tych zbiórek członkowie, wolontariusze parafialnych zespołów Caritas mogli przygotować na święta potrzebne paczki. Zbiórkę czy takie paczki również przygotowujemy my tutaj w Tarnowie. Przy ulicy Prostopadłej dziewięć A w Tarnowie mieści się schronisko. Tam, jeżeli ktoś chciałby taką paczkę otrzymać lub ktoś z sąsiadów, bliskich wie, że jest dana osoba potrzebująca, może tą osobę zgłosić, tak byśmy wcześniej te paczki przygotowali. Jeżeli ktoś chciałby też przekazać produkty, głównie spożywcze, to jak najbardziej do tego zachęcamy. Wszystko to można uczynić przychodząc czy zgłaszając się do schroniska przy ulicy Prostopadłej dziewięć A. W tygodniu poprzedzającym święta będziemy te paczki rozdysponować. Wiadomo, to będą produkty spożywcze potrzebne do przygotowania wieczerzy wigilijnej, czy też na późniejszy okres poświąteczny. Trzeba też wspomnieć o działaniach wolontariuszy szkolnych kół Caritas, a więc młodych osobach, młodych ludziach, uczniach szkół, czy to podstawowych, czy, czy średnich, którzy od najmłodszych lat włączają się w to dzieło pomocy. Myślę, że to jest bardzo ważne, aby od najmłodszych lat uczyć młodych tej wrażliwości. I to jest piękne i wspaniałe, że w parafiach zabierają oni jakieś drobne prezenty i w tym czasie przedświątecznym odwiedzają osoby chore, osoby starsze, osoby samotne. Nie tyle ważny jest ten drobny jakiś prezent, co czas, co Rozmowa z tą osobą samotną to bardzo wiele daje. Jednej, jak i drugiej stronie. dwudziestego grudnia w schronisku dla osób bezdomnych będzie miała miejsce Wigilia. Jesteśmy gotowi na sto dwadzieścia osób, czy nawet ponad, jeżeli będzie taka potrzeba, na przygotowanie takiej, takiej Wigilii. Oprócz mieszkańców schroniska dla osób bezdomnych, w tej Wigilii będą brać udział też osoby ubogie, osoby samotne. Jeżeli wiemy, że ktoś w naszym otoczeniu taki jest, jeżeli nie możemy go przyjąć do siebie do domu na Wigilię, to zachęcamy do tego, by zatroszczyć się, aby pomóc dotrzeć temu człowiekowi właśnie na taką Wigilię, bo to jest ważne, żeby w tym czasie, w tym dniu nikt z nas nie był, nie był sam. Okres Adwentu to jest czas przygotowania na przyjście największej miłości Jezusa Chrystusa. Dzięki tej solidarności Boga z nami my możemy cieszyć się wieloma darami i tą radością możemy podzielić się z innymi. Bardzo serdecznie chciałem podziękować wszystkim naszym wolontariuszom, darczyńcom, ludziom dobrej woli, którzy w tym czasie, ale i przez cały rok spieszą z pomocą drugiemu człowiekowi. Dobra jest więcej, może nawet więcej niż nam się wydaje.
Pomoc może wprawić w szczęście nie tylko nas, ale także osoby, którym pomagamy. A skoro o szczęściu mówimy, to nawiązujemy też do tematu, o którym już teraz będziemy rozmawiać, a mianowicie o psychologii pozytywnej. Czy istnieje w ogóle coś takiego jak psychologia pozytywna? Jeśli tak, to czym jest? Już teraz poznamy odpowiedzi na te pytania. W studiu ze mną pani Monika Skrężyna, witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam, witam.
Dzień dobry. Psycholog licencjonowany, trener metodami pracy Tippinga. To może na początku tej rozmowy trochę prywaty. Czym dla pani jest psychologia?
Dla mnie jest pasją, y, ogromną pasją i zamiłowaniem. Patrząc na starożytną Grecję, oznacza naukę o duszy. Psyche, dusza i logos, słowo, myśl, zrozumienie.
Wiemy, że jest wiele dziedzin psychologii, ale czy istnieje ta psychologia pozytywna, o której wspomniałem?
Tak, jak najbardziej. Yy, za chwileczkę tutaj Panu rozszerzę wiedzę na temat psychologii pozytywnej, lecz muszę tutaj wspomnieć o psychologii klinicznej, rozwojowej, społecznej, pozytywnej, neuropsychologii, psychologii pracy, zdrowia oraz edukacji. Jak najbardziej psychologia pozytywna istnieje i jej twórcą jest Martin Seligman.
A co ona wnosi do naszego życia? Jakie daje nam pozytywy?
Martin Seligman stworzył model Perma, y, który mówi nam o pozytywnych emocjach, y, o zaangażowaniu, o relacjach w związkach, y, o sensie życia oraz y, o osiągnięciach naszych. Ale y, wiesz, y, tak myślę, że może tutaj troszeczkę tej akademickiej wiedzy odłóżmy na bok. Oczywiście jest ważna, ale tak ogólnie dla nas może porozmawiajmy, czym jest. Jak myślisz?
No właśnie, czyli jeżeli rano wstaję i nie chce mi się iść do szkoły, to muszę pomyśleć, że jednak dziękuję za ten kolejny dzień, że jest mi dany, że zdobędę wiedzę i idę z uśmiechem do tej szkoły.
Mm. Mhm.
Czyli robię coś przeciw sobie poniekąd, ale jednak dostrzegam w tym przyjemności, które płyną z tego nadchodzącego poranka.
Y, tak, tak. Tak, oczywiście, tak, jak najbardziej się tutaj z Tobą zgadzam i uważam, że praktykowanie właśnie bycia w tym pozytywne, w tej pozytywnej energii y, jest bardzo ważna, bo czy my tak naprawdę skupiamy się na tych drobnych rzeczach, słuchaj? Y, no właśnie.
No myślę, że nie.
Czy na...
Rano zastanawiamy się, jak smakuje kawa albo herbata, czy po prostu ją wypijamy.
No myślę, że chyba większość z nas po prostu ją wypija, nie? Tak myślę. Natomiast y, tutaj ta psychologia pozytywna pozwala nam się cieszyć, pozwala nam wzrastać, pozwala nam się kreować w tych y, fajnych, pozytywnych rzeczach. Ja na przykład y, praktykuję pozytywną psychologię, rano odsłaniam roletę, patrzę, no piękny wschód słońca. Nawet słuchaj, y, jeśli za oknem pada śnieg i jest wiatr, to też można znaleźć pozytywy.
Ulepimy bałwana, trzeba się cieszyć z tego, co może być.
Na przykład, na przykład.
A nie myślimy o odśnieżaniu. Na to przyjdzie pora.
Oczywiście, na przykład. Yy, słuchaj, jak wieje pięknie wiatr i rusza drzewami, to też jest pozytywna psychologia. To cieszy nasze oczy. Jeśli coś cieszy nasze oczy, wzrasta w nas y, poczucie, poczucie szczęścia, tak? Bo wszystko tak naprawdę zaczyna się od myśli.
Czyli cytując słowa utworu Sylwii Grzeszczak, cieszmy się z małych rzeczy i właśnie w taki sposób możemy tę psychologię pozytywną praktykować w naszym życiu. Dostrzegać te małe kroczki, tak?
Tak, tak, zgadza się. Daje nam bardzo dużo właśnie benefitów psychologia pozytywna, ponieważ właśnie daje nam wzrastać w tym szczęściu.
Benefity są dla nas bardzo ważne, bo my nie lubimy robić czegoś bez niczego, tylko lubimy coś za coś i ta psychologia może zmienić nasze życie, czyli możemy stać się na przykład milszymi osobami dla innych w stosunku, w rozmowach, prawda?
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście, że tak. Nawet nasz umysł jest w taki sposób skonstruowany, że my po prostu robimy coś lepiej, jak mamy z tego benefit. Więc ukształtowanie, ukształtowanie samej myśli, tego, że ja mogę widzieć coś fajniej, przewartościować to, przebiegunować, powoduje to, że Że możemy być pozytywnie nastawieni nawet do tych złych rzeczy.
Pozytywność kojarzy nam się także ze szczęściem. Czasem y, można się przejęzyczyć i powiedzieć, że jest to psychologia szczęścia. Na tą psychologię pozytywną. No i właśnie, czy bycie w tej pozytywności daje nam szczęście? Wnioskuję, że chyba poniekąd tak.
Bardzo, bardzo uważam, że praktykowanie y, właśnie tych drobnych rzeczy i y, tak jakby osadzanie się w tych drobnych rzeczach, zauważanie różnych fajnych y, sytuacji, y, szerzenie i propagowanie uśmiechu.
Kiedy mijamy rano starszą sąsiadkę, powiedzmy jej dzień dobry, to poprawi humor jej, a także nam. Nie przechodźmy obojętnie.
Tak. Sąsiadka może być samotna i będzie wdzięczna Ci za ten uśmiech i za to dzień dobry, bo to jest właśnie to tkwienie w tym tak zwanym wdzięczności nawet, wiesz.
Nawiązując też właśnie do tej pomocy, ona też wprawia nas w szczęście.
Dokładnie tak. A pomagać też możemy na wszelakie sposoby, ale myślę, że to kolejny temat na kolejny wywiad.
Wszystko to brzmi naprawdę bardzo ciekawie, ale mam też takie nieodparte wrażenie, że każdy poniekąd ma swoją własną definicję szczęścia, nie taką typowo słownikową, tylko taką, którą każdy buduje w sobie, w swojej mentalności i tak dalej, w zgodzie ze samym sobą, prawda?
Zgadza się. Zgadza się. Tutaj musimy wziąć pod uwagę, że każdy z nas w danej chwili jest w innym etapie swojego życia, tak? Może ktoś dzisiaj przeżywać jakąś traumę, jakiś smutek, ale mimo wszystko my musimy o tym pamiętać, że my mamy w środku siebie ten tak zwany potencjał, nawet jak w tym momencie i na tą chwilę zapomnieliśmy o nim.
To w takim razie, słuchając nas czy oglądając, nasi widzowie mogą mieć różne refleksje, ale jakie takie refleksyjne pytania możemy zadać naszym widzom? Takie, które dadzą dużo do myślenia, które mogą pozwolić zmienić coś w ich życiu. Na pewno są takie pytania. Może czy umieją cieszyć się z tych małych rzeczy? To takie pierwsze pytanie, które każdy powinien sobie zadać rano.
Tak, tak, drodzy widzowie, po pierwsze, czy my się potrafimy cieszyć z małych rzeczy? Czy cieszymy się z tego, że pijemy dzisiaj kawę? Czy zastanawiamy się, jak ona smakuje? Czy jesteśmy wdzięczni za to, że mamy na tą kawę? Czy jesteśmy wdzięczni za to, że obudziliśmy się? I pamiętajmy o tym, że myśli, które mamy w głowie, a za chwilę je wypowiemy, czasami mogą nam sprawić radość lub najlepiej szczęście.
Starajmy się, żeby mieć w głowie same dobre myśli.
Dokładnie, bądźmy pozytywni.
A ja mam jeszcze takie pytanie na koniec. Czy na przykład lukrowanie pierniczków tak przed świętami może nas wprawić w pozytywność, szczęście?
Jak najbardziej tak.
To my już za chwilkę zaprosimy Państwa do lukrowania pierniczków. Będzie u nas Julka. Ale zanim to, to zobaczcie, jak powstawała czołówka naszego programu. Działo się naprawdę dużo, a ja Pani jeszcze raz serdecznie dziękuję. Pani Monika Skrężyna.
Dziękuję również.
Jaka kawa z rana?
Latte.
Z syropem?
Tak.
Jakim?
Dyniowym.
I twój ulubiony wykonawca muzyczny.
Nagraj to jeszcze.
Jeszcze raz. Jaki jest twój ulubiony polski władca?
Kazimierz Wielki.
Twoje ulubione miejsce na ziemi?
Jeziorko.
Ulubiony wykonawca muzyczny?
Mac DeMarco.
Jaką kawę pijesz z rana?
Flat white.
Czy warto oglądać śniadaniówkę?
Tak, bo ja ją nagrywam.
Czy warto oglądać śniadaniówkę?
Pewnie, że tak, każdy znajdzie tutaj odpowiedzi na wszystkie pytania, nawet te najbardziej nurtujące.
Twój ulubiony dziennikarz sportowy?
Tomasz Ćwiąkała i Mateusz Święcicki.
Jaka kawa z rana?
Latte macchiato.
Jakie są twoje marzenia zawodowe?
Chciałabym pracować z ludźmi i im pomagać.
Z syropem?
Bez.
I ostatnie, twój ulubiony wykonawca muzyczny.
Taco Hemingway i Linkin Park.
Lady Gaga.
Jaka kawa z rana?
Nie piję kawy, wolę herbatę.
A jaką?
Ym, Basilur czarna z owocami.
Jaki jest twój ulubiony wykonawca muzyczny?
Igor Herbut.
A co sądzisz o śniadaniówce?
Że to świetny sposób na rozpoczęcie dnia.
Że to genialny pomysł, żeby poznać nowych ludzi i zobaczyć, co tworzą dobrego.
Dokładnie.
Oj, działo się, drodzy Państwo, podczas nagrywania tej naszej czołówki, ale już teraz obiecane pierniczki, czyli nasza synajowa kuchnia, a z nami Julka Podraza, witam Ciebie serdecznie, która jest pasjonatką cukiernictwa i przygotowała tutaj naprawdę wspaniałe rzeczy.
Witam wszystkich.
Zaczynamy od tego, że każdy według swojego rodzinnego, tradycyjnego przepisu musi sobie takie pierniczki upiec, a my dzisiaj skupimy się na tym drugim etapie, czyli na lukrowaniu.
Dokładnie tak. Dokładnie. Lukier przede wszystkim y, musi składać się z dwustu gramów przesianego cukru pudru. Y, do tego białko, może być to y, białko pasteryzowane, ono powinno ważyć około trzydzieści pięć gramów y, oraz do tego wszystkiego pół łyżeczki y, soku z cytryny.
I jak przygotować taki idealny lukier do dekorowania tych świątecznych pierniczków?
Y, ja używam tego miksera i miski. Ym, na początku przesypuję y, cukier puder, y, potem dodaję do tego wszystkiego białko i na ym, delikatnych obrotach y, mieszam to y, do połączenia składników i na sam koniec dodaję sok z cytryny, y, który ma za zadanie właśnie bardziej rozcieńczyć ten lukier, ym, i przede wszystkim zrobić go śnieżno-białym, y, żeby wyglądał przepięknie na naszych pierniczkach. Y, I konsystencja powinna być gęsta, żeby nie rozlewała się na pierniczkach.
A czy my potrzebujemy jakichś specjalnych narzędzi, żeby dekorować te pierniczki, czy wystarczy tylko ten worek cukierniczy?
Ja zazwyczaj używam takiego worka. E, Jest to jednorazowy worek cukierniczy. Można użyć oczywiście e, rękawa cukierniczego, ale raczej odradzałabym używania takich mazaków, które możemy kupić Praktycznie wszędzie, przez to, że gdy dekorujemy pierniczki, to często ten lukier się przerywa i wtedy nie wygląda to ładnie.
Na razie rozmawiamy, ale za chwilkę przejdziemy do tego etapu dekorowania, ale najpierw powiedz, jakie są takie najprostsze techniki dla takich początkujących osób, takich na przykład jak ja, która nigdy nie miała do czynienia z dekorowaniem pierniczków.
Ja raczej zaczęłabym od obrysu pierniczka, żeby wyćwiczyć rękę i zdobyć też tą pewność siebie, ym, oraz od wypełniania, ewentualnie jakiejś posypki, tak na początek.
A jakie wzory są takie najpopularniejsze w czasie świąt?
Najpopularniejsze? Myślę, że większość rodzin polskich stawia po prostu na biały lukier, na wypełnianie, robienie różnych szlaczków. Dzieci również używają posypek. Natomiast w cukiernictwie takim artystycznym raczej stawia się tylko i wyłącznie na lukier.
A gdy już zrobimy taki lukier i okaże się, że jest za rzadki lub za gęsty, to co wtedy zrobić? Czy da się go jeszcze uratować?
No oczywiście, że tak. Jeżeli jest za gęsty, to dodajemy odrobinkę wrzącej wody lub y, kilka kropel soku z cytryny. Natomiast jeśli y, jest za rzadki, wtedy dodajemy troszkę cukru pudru, y, aż konsystencja będzie nam odpowiadać.
Okej, a jeżeli już zaczniemy dekorować i ten lukier zacznie nam się rozmazywać, to co wtedy?
Wtedy najlepiej, jeżeli lukier jest jeszcze mokry, zetrzeć tyle, ile damy radę zwykłym papierem ręcznikowym, ręcznikiem papierowym <laughs> i ym, spróbować wzór zrobić od nowa.
Dobra, to wiemy już wszystko, teoria, to teraz czas na praktykę.
Mhm.
Rozcinamy worek cukierniczy i będziemy dekorować. Od jakiego wzoru zaczniemy?
Zaczynamy od serduszka. Myślę, że będzie to dla większości osób najłatwiejsze. Zaczynamy od tego, że przykładamy woreczek i delikatnie naciskamy, tworząc takie poziome ślaczki zaokrąglone na samym końcu. I tak przez cały wzór pierniczka. I do tego dodajemy na dolnej części tych paseczków takie małe kropeczki.
To wydaje się proste, ale czy rzeczywiście takie jest?
Naprawdę jest takie, jeżeli nie jesteście zestresowani, tak jak ja teraz, i troszkę trzęsie Wam się ręka, i nie trzęsie Wam się w ogóle ręka, to na pewno będzie to wykonalne dla większości z Was.
Jeszcze pokażemy, że na przykład można połączyć ze sobą dwa kolory i stworzyć właśnie takie pierniczki. To już wymaga więcej pracy, prawda?
Dokładnie. Tak, no przede wszystkim potrzebujemy dwóch kolorów lukru. Na początku bierzemy jeden kolor, ja zazwyczaj używam wtedy kolorowego. Robię delikatny obrys, wypełniam i wykałaczką równam lukier. Na to wszystko nakładam lukier biały, jeszcze kiedy ten pod spodem jest mokry.
Również robię dosłownie takie same ślaczki jak na tym serduszku, tylko wtedy biorę wykałaczkę i przeciągam to tak wzdłuż.
Okej, a tutaj dodajesz barwnika spożywczego, czy jakiś inny sposób?
Tak, oczywiście, barwnik spożywczy. Zazwyczaj robię właśnie w pastelowych kolorach, więc dodaję go tylko odrobinkę.
Dobra, to udekorujmy jeszcze jeden wzór. Jaki proponujesz?
No to mogę Wam pokazać piernikowego ludka.
O.
Wybieraj, dziewczyna czy chłopak.
Chłopak.
I narysujemy wielką muchę oraz trzy małe guziczki.
No trochę tego talentu plastycznego jednak potrzeba.
No, no, no troszeczkę, odrobinkę.
No potrzeba. Tutaj mamy takiego gotowego pierniczka. Chłopczyk czy dziewczynka?
Chyba dziecko.
A ile muszą schnąć te pierniczki, kiedy już mamy nałożony lukier? To jest zasadnicze pytanie, bo najchętniej wszyscy od razu by jedli, ale trzeba odczekać pewien czas.
Y, jasne, że trzeba odczekać co najmniej pół godziny, y, wtedy lukier wyschnie nam. Y, tak do godzinki, myślę, że to jest minimalny czas.
W takim zimnym pomieszczeniu trzeba trzymać?
Tak, zimnym i suchym, o suchym powietrzu, bo jeżeli powietrze w pomieszczeniu będzie wilgotne, to wtedy pierniki mogą schnąć nam o wiele dłużej lub y, jeżeli jest bardzo wilgotne, to lukier może nie wyschnąć wcale.
Okej, wiemy wszystko. Porcja wiedzy jest, wiemy jak udekorować pierniczki, to na końcu liczy się ten smak. Ja nie odmówię sobie tej przyjemności, aby spróbować tego pierniczka i będzie opinia. Pyszny, święta, które już nadchodzą, po prostu czujemy. Rewelacyjny. Julka, serdecznie Ci dziękuję. To były praktyczne porady. To już jest ta pora, aby upiec ciasto na pierniki, ponieważ święta zbliżają się wielkimi krokami.
Racja. Dokładnie tak.
Pamiętajmy o tym. Drodzy Państwo, tak jak obiecaliśmy, była kuchnia, działo się dzisiaj naprawdę bardzo dużo. To było pierwsze wydanie Poranka na Synaju, ale my naprawdę będziemy się rozpędzać. Widzimy się już za tydzień o ósmej, a ja zapraszam serdecznie w imieniu mojej koleżanki redakcyjnej Madzi Kordeczki. Do usłyszenia.